Serdecznie, moi drodzy, z tej strony Fabian G. Dzisiaj pokażę wam, powiem wam o mojej dru... którejś tam już wymiance <coughs> z kolegą Antkiem, tym chłopakiem, który ma kanał Albert Niedźwiedź, bo muszę was zmartwić, ale yy, kanał Dwaj Mali Gracze został yy, usunięty, bo yy, zepsuł mu się telefon. Dobra, przechodzimy do filmu. Jeśli chodzi o... bo się wymienimy za... On mi da momentum Bellinghama, to ja mu dam Lautaro Martineza, Pedriego i Walworth, którą, który wsadzimy do foliki. Tu Walworth, a tutaj Pedri. I co ciekawe, yy, mam nadzieję, że się, chłopie, wymienisz. Bardzo, bardzo mocno do tego chcę podejść, bo to jest rzadka karta momentum, ale jakoś yy, spróbujmy się wymienić. Dobra, nara Antek i wszyscy moi widzowie. A, i jeszcze jedno. Jeśli widzi to Łukasz M, to bardzo go pozdrawiam i powiem, że bardzo go lubię z ten, za to, że trafia dużo kart z autografem i z kawałkiem koszulki. <clears throat> Cześć.